Pierwszy odcinek z serii oceniania klubów. I Barcelona. Bo Gwery z Barca napisał pierwszy komentarz. Dobra, kibice. No kibice są oczywiście bardzo dobrzy, przywiązani do klubu, oddani klubowi, więc kibicom dam dziesięć na dziesięć. Jedni z lepszych, jedni z lepszych kibiców. Dobra, stadion. No Camp Nou jest bardzo fajnym stadionem. Ogólnie bardzo ładnie wyglądał. Wygląda dalej też. No to nie wiem, tak dziewięć przecinek pięć na dziesięć albo dziesięć na dziesięć. No nie wiem sobie co dać. Mi się tak podoba, ale tak dziewięć przecinek pięć na dziesięć, no. Bo jest bardzo dobry. No nie, znowu ten gry sobie. Ostatni dziewięć i pół na dziesięć. Dobra. Ten jest bardzo duży, to jest ten stadion. Herb. No i herb to jest bardzo ładny. Widać tutaj herb. No, bardzo ładny. Do tradycji nawiązuje, więc dziesięć na dziesięć. Czy do pochodzenia klubu. No tam barwy Katalonii. Póki co świetnie oceniony. Akurat musiało powiadomienie przyjść. Ale dobra. Dobra, nie będzie tak. Zawodnicy. No i <clears throat> teraz <clears throat> zawodnicy teraz obecnie jacy tam są, to może takie nie no, sześć, nie, takie w sumie, że tak średnio tam, no to dobra, takie siedem na dziesięć niech będzie. Teraz są tacy średni, tacy dobrzy, ale kiedyś tam lepsi dużo grali, więc dam siedem na dziesięć. I teraz zawodnicy, którzy tam grali tak ogólnie, no to tutaj raczej bez większych zastanowień damy dziesięć na dziesięć. Messi, Rivaldo, Ronaldinho, Maradona, Iniesta, Xavi, to tam jeszcze Alves. No to tutaj wiadomo. All time. pięć wygranych U C L, dwadzieścia sześć wygranych Mistrzostw Hiszpanii. Teraz mogę się mieć, ale chyba trzynaście wygranych Superpucharów Hiszpanii, trzydzieści jeden wygranych Copa del Rey. No, niech będzie te dziesięć na dziesięć. Wiadomo, dziesięć na dziesięć.
Prime. No Prime to dziesięć na dziesięć. Wszystkie trofea wygrali, możliwe. Aktualnie takie sześć i pół na dziesięć, mimo że dobrze grają, ale dam takie sześć i pół na dziesięć, bo nie osiągają teraz aż takich wiele osiągnięć, oni się odbudowują dopiero. W tym dwa tysiące dwudziestym i tym ogólnie rządek Bartomeu się odbudowują teraz. Ale już wracają. To dam sześć i pół na dziesięć. Dobra, zarządzanie. No zarządzanie obecnie już się odbudowują. Wiadomo, już jest Laporta, ale ten Bartomeu to zepsuł wszystko tam. Więc nie wiem. Laporta to takie siedem na dziesięć, Bartomeu takie jeden na dziesięć. No to dam te pięć na dziesięć, ale gdyby to nie zepsuł tego Bartomeu, to to by było siedem na dziesięć albo osiem na dziesięć. A jeszcze miałem dodać jedną kategorię, bo chyba nie dodałem. Tak, rozwój. Dobra. To dodam. No i rozwój. To oni mają potencjał. To, bo tam wiadomo, Pedri, Gavi. No to tacy zawodnicy Fati, Torres. No to oni tam mogą coś tam podziałać, siedem, osiem na dziesięć. Ogólnie La Masia. No i trener. Xavi, on ogólnie dobry trener, tylko no tak coś tam, on dopiero na tej dużym poziomie to on mało jeszcze jest, to sześć na dziesięć, bo jeszcze nie rozwinął się. Trzyma.